Witam wszystkich na kolejnej wycieczce szlakiem dawnej linii kolejowej. Dzisiaj jestem na dawnej stacji Judyty Domarady, na linii kolejowej z Bartoszyc do Prawdińska, dawnego Frydlandu w Prusach. W tym miejscu mniej więcej była stacja, no nie pozostało po niej nic. To jest kierunek na Bartoszyce. Natomiast to jest kierunek w stronę granicy. Tutaj linia jest niedostępna właściwie do przejścia. Ona biegnie w stronę miejscowości Szurkowo i przechodzi na stronę rosyjską. Tak wygląda torowisko w stronę granicy. No tutaj darowałem sobie przejście. Natomiast w stronę Bartoszyc po torowisku poprowadzona jest taka dość wygodna droga wyłożona betonowymi płytami. I w tą stronę właśnie będziemy się teraz udawać. I kilkanaście minut monotonnego odcinka drogą wykładaną płytami. To jest kierunek granica i Judyty. To jest kierunek Bartoszyce. I pierwsza budowla na trasie, wiadukt między miejscowościami Judyty a Skitno. W tej chwili pokazuję z góry, to jest widok w kierunku Judyt i granicy. Tak wygląda wiadukt od góry. I tak dalsza część torowiska w kierunku na Bartoszyce. Widok na ten wiadukt z dołu, kierunek Bartoszyce i kierunek Judyty. Jeszcze na górze widać napis niemiecki, zbudowano w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. I przede mną teren dawnej stacji Skitno. Niestety żadnych pozostałości po tej stacji nie zostało. Tutaj droga z płyt już opuszcza dawne torowisko i w tej chwili będzie ono biegło po prawej stronie drogi asfaltowej w kierunku na Bartoszyce. To jest właśnie ten, który w tej chwili pokazuję.
A jednak kawałek dalej w stronę Bartoszyc, w miejscu, gdzie dawniej była stacja, mamy tutaj taką, takie ruiny, fundamenty, coś takiego. To jest kierunek Bartoszyce, tu jest równia stacyjna, to jest kierunek Judyty i granica. No, trudno powiedzieć, czy te ruiny są związane z dawną koleją, czy nie. Jeśli mielibyście jakieś informacje na ten temat, bardzo bym prosił o komentarze, bo być może też to jakieś, jakaś współczesna bardziej budowla. Stacja Skitno dawna. I kawałek dalej e, następne e, pozostałości. E, tym razem no to już jednoznacznie wygląda na rampę dawną. Tutaj, tam dalej e, są te fundamenty, które wcześniej pokazywałem, które wyglądały na fundamenty budynku, ale być może to także była rampa. Natomiast tutaj to już, to już wygląda na typową dawną rampę. To jest równia stacyjna, to jest kierunek Bartoszyce, to jest kierunek Judyty na granicę. I po prawej stronie szosy, którą idę, taki oto wiadukt na torowisku, to jest kierunek Bartoszyce, to jest szosa, którą idę i to jest torowisko w kierunku na Judyty i granicę. I jeszcze widok z tego wiaduktu z góry, to jest kierunek na Judyty i granicę. Tam niedaleko jest stacja Skidno, czyli te pozostałości, które Wam pokazałem. To jest dawne torowisko. Tak wygląda w tej chwili ten wiadukt. A tak wygląda torowisko w kierunku na Bartoszyce. No nie będę się tędy przedzierać, zresztą nie ma to sensu. Tutaj po lewej jest szosa, którą e, idzie się wygodnie, a torowisko na razie biegnie cały czas po prawej stronie szosy. I bardzo wyraźnie widoczne torowisko po prawej stronie szosy. To jest kierunek Bartoszyce.
I wygodna ścieżka przejścia asfaltem się kończy. To jest kierunek Judyty. Tutaj dawna linia kolejowa najprawdopodobniej zbaczała, tak jak ta linia drzew idzie w kierunku na Bartoszyce. I trzeba będzie wymyślić, w jaki sposób tutaj tą trasą przejść. No i to jest właśnie torowisko. Nie jest zbyt dostępne, więc idę bokiem. To jest kierunek Judyty i granica, to jest kierunek Bartoszyce. Tak jak mówię, na razie obejście. I po tym krótkim obejściu bokiem na torowisko wchodzi ścieżka. No dość zarośnięta, ale da się nią przejść. To jest kierunek Bartoszyce. To jest kierunek Judyty i granica państwa. No tutaj, tak jak mówię, nie było możliwości przejścia. Szliśmy polem. Po przejściu kolejnego odcinka, jeszcze bardziej zarośniętego, natykamy się na taki oto mostek nad rzeczką Młynówką. Zejście do niego jest także bardzo trudne. W lewą stronę jest to kierunek Judyty i granica państwa, w prawo Bartoszyce. Tam na górze jest zarośnięte torowisko. I tak wygląda torowisko na tym mostku. To jest kierunek na Judyty i granicę. No mostek może umknąć naszemu widokowi, bo jest tu wszystko bardzo zarośnięte. Przypominam, to jest rzeczka Młynówka Wyrwicka. Tak to wygląda, natomiast tak wygląda dalsze torowisko w kierunku Bartoszyc, czyli przedzierania się ciąg dalszy. I przejazd w poziomie torów z szosą z Bartoszyc do Szczurkowa i granicy. To jest kierunek na Bartoszyce, a to jest kierunek na Judyty i do granicy. Droga na początku była bardzo zarośnięta, później mniej, a później już weszła na nią dość wygodna ścieżka. I tak jak widzicie, w miarę wygodnie doszliśmy do tego przejazdu. I tak wygląda dalsza trasa. Znowu wygodna droga po dawnym torowisku. I ta wygodna dróżka zaraz się kończy po jakichś dwustu metrach i dalsze torowisko wygląda tak. No, spróbuję się tu przebić, zobaczymy, co jest dalej.
Tak wygląda dalej ta ścieżka. No, daje się iść, to jest kierunek na Bartoszyce. Nie jest tak aż tak bardzo zarośnięta, żeby uniemożliwić przejście. Na takim niewielkim nasypie idziemy. I już przed samymi Bartoszycami ponownie udało mi się znaleźć ścieżkę po nasypie, ale znalezienie samego nasypu jest bardzo trudne. Można tutaj łatwo pobłądzić. To jest kierunek na Judyty i granice. Tu jest, tak jak mówię, jest taki nasyp e, widoczny w terenie i to jest kierunek na Bartoszyce. I no i bardzo zarośnięta ścieżka. I w pewnym momencie ścieżka po torowisku się kończy, jest zagrodzone i dalej za bardzo nie ma jak na nie wejść. Tutaj e, widzicie nasyp dawnej linii kolejowej, kierunek na Bartoszyce. Na razie idę bokiem. Po długich obejściach e, dochodzimy do miejsca, gdzie na torowisko ponownie wchodzi wygodna ścieżka, to już przed samymi Bartoszycami. To jest kierunek na stację w Bartoszycach. To jest kierunek na Judyty. Jak widać, tutaj się zaczyna ten niedostępny odcinek, który się ciągnie przez, no przynajmniej przez dwa trzy kilometry. I to wszystko trzeba niestety obejść. I skrzyżowanie w poziomie torów już w Bartoszycach. Z tej strony przyszliśmy. Wygodna ścieżka po torowisku. I przechodzi to w taką ścieżkę w stronę stacji Bartoszyce. No spróbuję przejść nią, ale może to być bardzo trudne do przedarcia się. No nie, torowisko wygląda tak i chyba nie będziemy próbować tego przejścia. Cofamy się i próbujemy obejściem przejść w stronę stacji Bartoszyce. No bo tutaj chaszcze są zbyt duże. A wchodząc pobliską asfaltówką ten niedostępny odcinek, natrafiam tutaj z boku na taki mostek. Linia kolejowa biegnie na wysokim nasypie. Wszystko jest pozarastane, ciężko dostępne. No to wydaje mi się najlepszy widok, jaki może być. W lewo kierunek stacja Bartoszyce, w prawo Judyty. I obchodząc ten niedostępny fragment torowiska, natykam się na taki dość wysoki nasyp i torowisko, ale z wciąż istniejącymi torami, w stanie agonalnym oczywiście, tym niemniej te tory wciąż jeszcze są. Tutaj są tory linii Bartoszyce Głomno, wciąż cały czas istniejąca, czyli do granicy rosyjskiej. Natomiast wygląda na to, jakby na linii do Judyt Domarad wciąż te tory na początkowym odcinku były. Czyżby tutaj była jakaś bocznica wcześniej? No nie zetknąłem się z tym nigdzie w źródłach. No chętnie tutaj widziałbym wasze komentarze na ten temat, szczególnie osób miejscowych. Tak to wygląda w kierunku na Judyty. Tak to wygląda w kierunku na stację Bartoszyce. Czyli no, najprawdopodobniej jest to linia właśnie na Judyty Domarady, tak mi się wydaje. No i miejsce, gdzie te dwie linie się rozchodziły, to jest kierunek na stację w Bartoszycach. Ta linia prosto to najprawdopodobniej linia, do, którą dzisiaj szliśmy, czyli do Judyt Domarad, a dalej do Frydlandu. Obecnie to się nazywa Prawdinsk, a w lewą stronę linia do Głomna. Mówię najprawdopodobniej, ponieważ tutaj też chętnie usłyszę wasze komentarze. No i tutaj kończymy naszą wycieczkę szlakiem dawnej linii kolejowej i zapraszam Was na następne wycieczki.